W życia wędrówce na połowie czasu, obrawszy błędne manowców koleje, pośród ciemnego znalazłem się lasu. O jakże ciężko wysłowić te knieje, te puszcz pustynnych zaciernione dzicze. Kiedy przypomnę, dusza mi truchleje. Gorzko. Śmierć chyba większe zna gorycze. Lecz dla korzyści dobytych z przeprawy opowiem boru rzeczy tajemnicze. Nie wiem, jak w one zaszedłem dzierżawy, bo mną owładnęła senność jakaś duża w chwili, gdy drogi zaniechałem prawej. Gdym jednak przybył do góry podnóża, którą zaparty owy wądół kona, skąd się, jak rzekłem, taki strach wynurza, podniósłszy głowę, widzę, że ramiona góry już swymi promieniami stroi gwiazda wodząca tu ziemskie plemiona. Więc się z widoku tego uspokoi przestrach w jeziorze serca rozkiełzany przez noc bolesnej bez otuchy mojej. A jak człek z morza na ląd ratowany, z piersią dyszącą staje i z daleka oczyma jeszcze bada groźne piany, tak było. Duch mój, podczas gdy ucieka, pogląda zasię na przebytą drogę, co nie przepuści żywego człowieka. Więc gdy mdłe ciało odpoczynkiem wzmogę, znów po bezludnych progach stopy nurzę, wciąż niżej mając wyprężoną nogę. Wtem tam, gdzie ścieżka strzelała ku górze, znienagła się zjawiła u stoku zwinna pantera o plamistej skórze. Ta z mojej osoby nie spuszczała wzroku i tak męczyła w moim wstępowaniu, że kilka razy chciałem wracać kroku. Była to właśnie chwila na zaraniu. Wschodziło słońce z onym gwiazd orszakiem, co z nim świeciły, gdy w pierwozadrganiu świata pramiłość wiecznym pchnęła szlakiem przepiękne twory. Więc ta pora świeża i wiosny bliskość były dla mnie znakiem, że przecież ujdę pstrokatego zwierza. Ale tuż trwogę poczułem niemałą, gdy lew przede mną urósł u pobrzeża. Głowę podnosił, jak mi się zdało, szedł prosto na mnie. Taki wściekły z głodu, że przerażone powietrze truchlało.
Potem wilczyca brzemienna od płodu, żądz wszelkich, mimo że chuda i sucha, sprawczyni nieszczęść mnogiego narodu, swoim widokiem zgnębiła mi ducha i w takie wreszcie strąciła rozpacze, że dojścia szczytów sczezła mi otucha. Ja z, jak z wygranej ucieszeni gracze, kiedy przeciwny zasię wiatr powieje, bledną i wszystka myśl się w nich rozpłacze, tak ja od zwierza, od zwierza porywczości mdleję i odpychany cofam się ze skały i w stronę przepaści, gdzie słońce nie mieje. Już moje stopy w dół się osuwały, gdy przed oczami kształt się zjawił mglisty, jakby milczeniem długim spowietrzały. Gdym go obaczył w puszczy opoczystej, pożal się, proszę, wołam do zjawienia. Cień li czy człowiek jesteś rzeczywisty? Nie człowiek, jednak z ludzkiego plemienia. Ojców Lombardów miałem, rzekła Mara. Z mantowańskiego oboje nasienia. Urodziłem się za Jula Cezara, a za Augusta cnego żyłem w Rzymie, gdy panowała bogów kłamnych wiara. Poetą byłem i w epicznym rymie uszłego z dumnej Ilionu ruiny Anchizowego syna głosił imię. A ty przecz wracasz w nieszczęsne doliny. Czemu nie śpieszysz na górę, rodzicę wesela, gniazdo radosnej nowiny? Więc Wirgiliego oglądam? Krynicę, skąd płynie słowa strumień tak obficie? Odezwałem się, zasromawszy lice. O ty, poetów światło i zaszczycie, niech mnie zalecą miłość i uwaga, com z nią na myśl twojej szedł wykrycie. Ty jesteś mistrz mój, ty moja powaga. Przez cię jedynie styl mój nabył piętna sztuki, skąd dzisiaj moja cześć się wzmaga. Płoszy mnie bestia przejściu memu wstrętna, dopomóż, mędrcze sławny, oto ginę i z trwogi i żywiej dygocą mi tętna. Ścieżki potrzeba obrać tobie inne, rzekł, widząc oczu moich zapłakanie. Jeśli przebrnąć życzysz tę gęstwinę, bo owa bestia, co mnie wołasz na nię, nikomu drogą swoją przejść nie daje, póty przeszkadza, aż w nim dech ustanie. A tak złośliwe chowa obyczaje, że zachłannością jej chciwość się mnoży.
I tym głodniejsza, im się bardziej naje. Rozliczny jest zwierz, z którym cudzołoży, i dotąd będzie, aż nadejdzie żwawy hart, co ją na śmierć w boleściach umorzy. W glebie ni kruszcu nie poszuka strawy, jedno w rozumie, cnocie i miłości ojczyzna jego pośród feltr dzierżawy. Nędznej Italii on wybawi włości, dla których Turnus, Kamila dziewica, Euryal, Ninus położyli kości. Odeń ścigana z grodu w gród, wilczyca na powrót w piekieł dostanie się władzę, skąd ją przysłała zawiść, zazdrośnica. A ja tak dbale o twym dobru radzę, żeć przewodnikiem będę. Skroś tej góry przez wiekuiste miejsca przeprowadzę. Kędy usłyszysz rozpaczliwe chóry bolesnej duchów starodawnych rzeszy, co z wszystkiej piersi woła o skon wtóry. Potem tych ujrzysz, których płomień cieszy, rozradowując nadzieją niepłoną, że się ich w niebo wstąpienie przyspieszy. A gdy zajść zechcesz aż tą jasną stroną, godniejszej zdam ci, niźli moja pieczy. Na dalszą drogę, gdzie iść mi wzbroniono, bo owy władca i król wszystkich rzeczy za me prawdziwej wiary nieuznanie wstępu do miasta swojego mi przeczy. Wszędy rząd jego, lecz tam królowanie. Tam ma stolicę, tam wysokie trony, szczęsny w wyborze, kto mu się ostanie. Poeto, rzekę takim zachęcony słowem, przez Boga nieznanego tobie bym z tej i gorszej doli był zbawiony. Tam, gdzie powiadasz, wiedźże mnie w tej dobie, niechaj obaczę te Piotrowe progi i tych, co mówisz, że jęczą w żałobie. Ruszył. Ja za nim w trop dźwignąłem nogi.